Witamy bardzo serdecznie z siedziby Polskiego Związku Piłki Nożnej. Wspólnie z panem prezesem mamy przyjemność uczestniczyć w losowaniu par półfinałowych Pucharu Polski. Zanim przejdziemy do samego losowania, chcieliśmy pokrótce wytłumaczyć re- regulamin rozgrywek. Pierwsza drużyna, która zostanie wylosowana, będzie automatycznie gospodarzem pierwszego meczu półfinałowego. Później dolosujemy drużynę, która będzie rywalem tej drużyny, która będzie gospodarzem. Zwycięzca tego meczu automatycznie staje się gospodarzem meczu finałowego, który będzie rozegrany drugiego maja. Rewanż będzie rozegrany dziewiątego maja. Panie prezesie, bardzo proszę, losujemy pierwszą kulkę.
Gotowi? To żeby nikt nie miał do mnie żadnych pretensji, odwracam się tyłem. Zobaczymy, czy to się otwiera. Oczywiście nie ma żadnych z tym problemu. Pierwszą drużyną wylosowaną będzie zwycięzca meczu Flota Świnoujście, Śląsk, Wrocław.
Przypominam, będzie to gospodarz pierwszego meczu półfinałowego. Panie prezesie,
Dolosowujemy drugą drużynę. Rywalem zwycięzcy tego spotkania będzie Wisła Kraków.
przypominamy, zwycięzca tego półfinału stanie się automatycznie gospodarzem pierwszego meczu finałowego. Panie prezesie, kontynuujemy dalej, tak?
Losujemy Ruch Chorzów.
Ruch Chorzów będzie gospodarzem pierwszego, drugiego meczu półfinałowego.
No i została ostatnia kulka i powinna chyba być zwycięzca meczu Olimpia Grudziądz
I chyba Legia Warszawa.
i Legia Warszawa. Olimpia Grudziądz, Legia Warszawa.
Także losowanie mamy za sobą
Życzymy wszystkim przyjemnej zabawy, dobrego finału, dobrych półfinałów
i wielu emocji.
i wielu emocji. Na pewno, na pewno zwycięzcy będą się bardzo cieszyli.
Dziękujemy.